Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Graveyard Keeper, czyli symulator grabarza. Chociaż w sumie, czy można to nazwać symulatorem grabarza? Co prawda mamy tu ciała, chowiemy je, mamy cmentarz, mamy kościół, ale generalnie można powiedzieć, że większość rzeczy robimy tutaj właśnie przy domu naszych, jakby powiedzieć, warsztatach. Dobrze, yy, muszę powrócić do gry, bo to, co wrzucałem do tej pory, to były odcinki nagrywane raz yy, jeden po drugim, także wiedziałem, co robić. Teraz miałem przerwę, powiedzmy, dwa dni, ale okej, mamy tak, teraz będzie chyba Dzień Żmija, albo nie wiem, czy się już kończy. Skoro jest Dzień Żmija, ja bym wziął tą wiarę, gdzieś miałem, tylko że wiecie co, ja bym sobie porzucał tutaj jakieś rzeczy, bo mam zawalony ekwipunek. Zrzućmy te części, gwoździe, sztabki żelaza, deski. Na razie myślę, że nie będzie to potrzebne. Opół, kamień, glinę, a woda też niech idzie. Dudko. Okej. <clears throat> Jeżeli by to był Dzień Żmija, to ja bym się przeszedł do kościoła. Dobra, zrzućmy to. Czkawkowa trawa niech też tu idzie. Tor. Porzeczka to by pasowało rzucić w domu. Okej, więc jest dzień. Żmij, znając życie, nie będzie tam długo stał. Więc tak, tu porzeczki jeszcze chciałem rzucić. Tam chyba nie mam, nie, nie pamiętam, czy mam przejście z domu pod kościół zrobione. No to jak mówię, grałem dwa dni temu, także osioł stoi jak stał. Marchewki ma, nie chce jeść. <clears throat> Dobra, chodźmy do kościoła. Dobra. Weźmy wszystkie te... Mam wiarę? Mam wiarę, dobra. Eee, żmij. Żmiju, jesteś, jesteś. Tylko że ja muszę zrobić tak. I teraz muszę chyba wrócić do domu, żeby tam przejść, tak jest. Tylko czy zdążę, czy znowu nie odejdzie. No, chciałbym z nim pogadać, bo może będzie jakaś, jakieś nowe zadanie, które mógłbym zrobić, bo w sumie mamy gdzieś tutaj miski zrobione dla e, biskupa. Ok, jesteśmy tu. Przejdź tu. Gdzie jest ten żmij? Co, on poszedł już?
Żmij, chodź tu. Nie mam... Boże święty, znowu się spóźniłem. Nie mam czasu. Okej, czekajcie, co ja mam ze sobą? Hmm. Hmm. Dobra, żmij tu gdzieś był, poszedł sobie i tyle. Ale skoro jesteśmy tu, yy, możemy sobie pozbierać porzeczki. A porzeczki fajna sprawa. Więcej tutaj ciekawych rzeczy nie widzę, chociaż... Czekajcie, jak tam dojść do tamtego domu, bo widzę, że tu można wydobywać też glinę. O, i też mają porzeczki, proszę bardzo. Aha, on ma jabłka jeszcze, ten rolnik tam. Aha, nie mogę wydobywać tu gliny. Hm, dobrze. Babciu, rób sobie tam garneczki, garnuszki, miski, czy co tam robisz? <clears throat> Nie, wam powiem, że rzeczywiście... Yy, powiedziałbym, że rzeczywiście w tej grze szybko ten dzień mija. Popatrzcie się, dopiero żeśmy przeszli do wioski tym skrótem. Yy, I tu jest potrzebna... A czekajcie, deska, klin, proste części żelaza. Czyli możemy tu zrobić yy, ten, wyciąć to. Tu jest potrzebne co? A, tu jest potrzebna tabelka. Brama jest zamknięta, potrzebuję chyba klucza, żeby ją otworzyć. Ciekawe, skąd wziąć ten klucz. Hmm. Ale mi się wydaje, że to... Z... Dobra. dziesięć klinów, dwie deski, cztery proste części z żelaza. W związku z tym, że mamy energii trochę. E, dobra. dziesięć klinów mam. Deski. Bodajże dwie deski trzeba było i proste części. A weźmy wszystko i żeby czasem nie było, że potem nam braknie, że będziemy się wracać. Zrobimy sobie ten skrót tu. Oczyść ścieżkę. Pracuj.
Ok. Czyli mamy skrót już zrobiony. Buduj. Tu jest dalej tylko pień, więc nic nie można zrobić. A i właśnie, jeżeli chodzi o niebieskie punkty, co my tu mamy? Mikstura chyżości, przepis. A właśnie, ciekawe, czy mogę się tego nauczyć? Użyj. Odblokowano nową technikę i otrzymano mikstura chyżości. Zwiększa szybkość. Przyda się. Co tu jeszcze mamy? Notatki, opowieść, krew, czaszka, skóra, tłuszcz. Mamy jedną czaszkę. Wiem, że mieliśmy tu jeszcze gdzieś... Mamy skrzydła nietoperza. Okej. Bo wiem, że mamy jeszcze zadanie dla tego pisarza. Yy... Dla tego pisarza tam w karczmie, żeby zrobić... Yy... Chodźmy się przespać. Mam zadanie jeszcze dla tego pisarza, żeby zrobić właśnie papier i atrament bodajże, więc papier moglibyśmy zrobić, atrament raczej chyba jeszcze nie. <clears throat> Czuję się świeżo, ok. To chodźmy popatrzeć na ten papier, a potem udamy się do, bodajże to będzie dzień yy, postaci Inkwizytor, tak. Czyli teraz będziemy mieć dzień Inkwizytora. Możemy się udać na wzgórze Wiedźm. Może dostaniemy jakieś, e, jakieś zadanie od niego. No i czekam też na... Na co czekam? Badaj, aha. Badaj, ale nie masz tych niebieskich punktów. Dobra. Wykonaj. Papier ze skóry wieprzowej. Aha, czysty papier. Cztery. Ale czekajcie. Aha. Dobra. I teraz mogę zrobić... No czekajcie, ile on potrzebował? Syn rolnika, Wagner chyba. Znajdź dziesięć kartek papieru i atrament, dobra. Czyli dziesięć kartek papieru muszę ci zrobić, chłopie. Czyli będzie osiem, dwanaście zróbmy. To już będziemy mieć... Yy, papier będziemy mieć dla pisarza. Wykonaj. Co tu mogę zrobić? W sumie nic. Mieszarka ręczna. Wybierz, którego zasobu użyć. Mhm.
Tu nie mogę nic badać. Co tu jest potrzebne jeszcze tu? Wetnij. Aha, tu jest też belka. Belki na razie nie zrobimy. I tu chyba ba... Jest żmij! Co on, kurde, on przychodzi każdego dnia? I no, że znając życie, on zaraz sobie pójdzie. Bo on chyba przychodzi w nocy. To musimy o tym pamiętać, mi się wydaje. Żmiju, jesteś tu, czy już żeś poszedł? Mam nadzieję... Jest! Spróbuj. Ni-, nic przeciw tobie nie mam. Może nawet zdołam ci pomóc. Hmm, wydajesz się bezużyteczny, ale i nieszkodliwy. Pomóż mi otworzyć tę bramę. Mam tę instrukcję, wygląda na to, że potrzebuję klucza. Wytrychy nie działają. Przynieś mi klucz, a pogadamy. Zrób go albo znajdź. Wszystko mi jedno. Dobra, ja też potrzebuję czegoś za tych drzwi, więc postaram się pomóc. Możesz wziąć tę instrukcję. Instrukcja do klucza. Okej. Hmm. To jest ciekawe właśnie, czy, czy będziemy musieli zrobić ten klucz, czy... Okej. Jak tam? Wstał dzień, wstał dzień. Dobrze, to idziemy do, do Inkwizytora. A poczekajcie jeszcze. Yy, czysty papier. Jak mamy papier, a będziemy niedaleko wioski, można zaglądnąć też do tawerny, jak to się nazywa, czy tam... Ach, to ty, grabarzu, lubię odetchnąć tu pełną piersią. Powietrze jest pełne prawości. Opowieść. Dobrze wiedzieć, że wkrótce spalimy tu kolejną wiedźmę. Wciąż ją jeszcze torturujemy. <laughs> Przebaczenie jest jednak tego warte. Tym razem palenie powinno pójść idealnie. Musimy udowodnić, że żadna wiedźma nie ukryje się przed naszą prawością. Musimy poczynić tu trochę przygotowań. Masz szansę wspomóc. <coughs> Sorry. Potrzebujemy nieco opału, żeby rozpalić miły i ciepły ogień i tyle ulotek reklamowych, ile tylko zdołasz zorganizować. Poczekam na ciebie, wiedźma nigdzie się nie wybiera, gdy tylko wszystko przygotowuje, przygotujesz, spalimy ją. Aha, czyli opał i ulotki. O co chodzi z tą... Tak, kilka lat temu miejsce zabezpieczyli kultyści, którzy urządzili sobie tam piknik. Zło do końca się stamtąd nie wyniosło. Dlatego też muszę mieć pewność, że jesteś po naszej stronie, nim dam ci pozwolenie na ponowne użytkowanie tej części cmentarza. Aha. Dobrze. No to już wszystko wiemy. To chodźmy jeszcze do karczmy. Spotkać. Damy mu chociaż papier. Bo w sumie atrament, nie pamiętam jak się w ogóle atrament tutaj robiło. Zresztą też nie mamy wszystkich y, tych warsztatów jeszcze pod kościołem. Na razie mamy stół badawczy, mieszarkę i to, co do papieru jest. I tyle. Dobra, dzień jest pisarz, ok. Daj mu papier. Dobrze, papier, papier, papier to <coughs> przedłużenie duszy poety. Ech, dobra, załóżmy, że w papierze nie ma nic poetyckiego. Yy, no dobra, okej, odejdź, bo i tak nie mamy atramentu, tak to jeszcze. No ale przynajmniej już żeśmy zyskali z nim jakąś tam znajomość, że tak można powiedzieć. Ile mamy w ogóle pieniędzy? Hmm, postacie, mapa, bohater, gdzie jest? A jest, jeden czterdzieści jeden. Hmm, coś... Kurde, nie wiem gdzie można zdobyć jabłka. Nie widzę tu w ogóle jabłoni nigdzie. O, co to jest? Hmm. Porzeczki są. Porzeczki zawsze na propsie. Obejdziemy sobie ten teren.
Po rzeczach będziemy mieć dużo, tylko że tam chyba było po... O, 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 miodek, ale nie można zebrać. Ta baba chyba sprzedaje. Rozmawiaj, handluj. Aha. Pszczoła, badanie nie ukończono. Mogę kupić pszczołę za dwadzieścia groszy, wosk pszczeli i miód. W sumie nie wiem, po co jest pszczoła, ale weźmy jedną. Yy, aha, tam nie ma wyjścia. A tu jest chyba... O! <clears throat> Witaj, panie, mamy najlepsze produkty mleczne w całej wiosce. Masz świetną, świeżą wołowinę, nic podobnego. Przepad, prze, przepadamy za krowami. Nie jesteśmy jak mieszczuchy. Idę o zakład, że ludzkie mięso też jedzą. Te bubki myślą, że są od nas mądrzejsze, ale to zwykli okrutnicy. Handluj, co masz? Masło, ser, wiadro mleka, dzbanek mleka. Wiesz co, przyjdę do ciebie kiedyś, jak e, zarobię trochę więcej pieniędzy. Hmm. Teraz nie wiem w sumie, co zrobić, ale chyba wiem, co zrobię. Wejdę skrótem. A czekajcie, bo tu jest... Czekaj, gdzie to prowadzi? Wyrzutnia jest teraz zamknięta. A, nie wiem, czy to nie prowadzi czasem do tej stodoły tam. Tak, chyba tak. Tam, gdzie stodoła, gdzie... Zresztą nie będę spoilerował, co tam kiedyś będzie. Okej. Okay. Porzeczki. Właśnie, my mieliśmy zrobić jeszcze papier, ale nie, w sumie mi już papier jest niepotrzebny przecież. Dobra, zostawmy skrzydła nietoperza, motyl, papier ze skóry. To zostawmy na razie tu. Zrzućmy to, zrzućmy to. Instrukcja do klucza, właśnie. A nie mogę... Musisz użyć klucza grabarza wraz z tą instrukcją przy stole badawczym. Klucz grabarza? Ale czekajcie, dobra. Chodź się przespać i w tym dniu pójdziemy do latarnika, czy tam tego...
Dobra, jest środek nocy. Zbierzmy jeszcze to, co możemy, bo tu jest pełno punktów. Otwórz, zrzuć sztabki żelaza, rzuć proste części. Czysty papier może się przydać, wiara. Drewniany patyk zrzuć, deska zrzuć. W sumie nie wiem, co tam będzie potrzebne. Też to będzie pierwszy raz, jak będę rozmawiał z tym czarodziejem, czarownikiem. Wykonaj. Dobra, niech się robi tutaj ten... Aha, to jeszcze zrzucimy to. Te pędraki yy, i torf. Ok. Dobra, na razie powiedzmy sobie, że spoko idzie. Dobra, tu jest mapa. Wzgórze Wiedźm, to wiemy, gdzie to jest. Obóz. Nie wiem, czy tu czasem nie będzie gdzieś. Albo tu. No nic, trzeba będzie próbować, bo wiem, że gdzieś na górze jest. Okej, chodźmy. Chodźmy zobaczyć tego lat... nie latarnik. Cały czas mówię latarnik, ale w sumie ta wieża na mapie kiedyś, jak pamiętam, wyglądała właśnie jak latarnia, dlatego może dlatego mówię latarnik, ale jeszcze jest ciemno, ale wstaje powoli ranek. Nie obraziłbym się, jakbym tu gdzieś zobaczył jabłko. Bo jakąś, jakieś techniki. Aha, tu mamy jabłko pieczone. Ale w sumie grzyby dają więcej. Ale gdzieś wiem, że jeszcze... Wiem, że tam coś było chyba z porzeczkami, jak mi się dobrze zdaje. <clears throat> Dobra, chodźmy. Co prawda jest jeszcze ciemno, ale... O, tu jest jakaś droga. Tu pamiętam, że był jakiś ciekawy gościu. I on chyba też... Tu nie wiem, czy czasem nie sprzedała właśnie czegoś. Aha, i tu jest, okej, tu jest rozwalony most. Ale my możemy iść tą drogą. Tu. Mhm, tego jabłka nie możemy. Pięknie. Tego też nie.
Czyli tych jabłek już nie możemy zerwać. Jest. Cześć. Jesteś astrologiem? Kiedyś byłem, teraz jestem raczej zaginioną duszą w tym zmierzającym donikąd świecie. Jestem nowym grabarzem i zdaje się, że potrzebuję twojej pomocy. Każdy czegoś potrzebuje poza mną. Wiedza przynosi tylko smutek, młody człowiek. Wyglądasz na szczęśliwego. Twoje trywialne potrzeby nie mają dla mnie znaczenia. A więc w żaden sposób nie możesz mi pomóc? Pomyślmy, zajmujesz się cmentarzem, tak? Tak. Hmm, cicho. Myśli. Hmm. Przynieś mi czaszkę. Nie jest to legalne, ale kogo obchodzą prawa tego durnego inkwizytora? A my mamy czaszkę. Gadającą? Mietka? To w sumie mój kumpel. To by chyba nie było stosowne. Nie, potrzebuję po prostu czaszki z dowolnego ciała. Kurde, i właśnie o to chodzi, że nie wiedziałem. Hmm, dobrze. Okej, no. Wiemy, co robić, tak? Ale w związku z tym, że gościu tu ma dość fajny urodzaj, bo ma i grzybki, e, także i jabłka żeśmy zebrali. A czekajcie. Zasadź? A, kwiatek, biały kwiat. Porzeczki, ale leje. Yy, czekajcie, bo dźwięki, muzyka, głośność ogólna. Okej. Teraz myślę, że będzie lepiej, bo przecież ten w słuchawkach to normalnie myślałem, że jeden szum będzie, tak słyszałem ten deszcz. Dobrze, ale to jest nawet bardzo dobry moment na to, żebyśmy wrócili do domu, pozrzucali co możemy i o, jest jeszcze gościu, porozmawiamy sobie z nim. Ten gość wygląda na postrzelonego. Myślisz, że jestem szalony? Nie, oczywiście. Staram się zachować optymizm i wiem, co naprawdę się liczy. Co? Ha, sądzisz, że zrozumie? Nie, Dick nie zdoła, bo też nie widzi. Dobrze, opowiem mu więc słodkie kłamstewko. Jedyne, co się liczy w życiu, to pokój, zioła i słodkości. Jak miód. Przynieś mi miód, a nauczę cię robić ciasto. Ciasto to nie kłamstwo.
Hmm. No dobra. Będziemy w domu, to popatrzymy po prostu co i jak. E, świeże jaja. Odblokowano nową technikę i otrzymano wykonaj omlet, wykonaj smażone jajko. Handluj. O, kurze jajko. Hmm. A weźmy cztery. Ok. Czyli generalnie w wiosce jest gościu od jaj, od masła, od mleka i tak dalej. Więc można tutaj dużo pokupować. Ale żeby nie iść tą drogą, bo mi się wydaje, że ten skrót jest chyba szybszy. Chociaż w sumie nie sprawdzałem go jeszcze. O, teraz po cichutku tak sobie gra muzyczka. Myślę, że będzie spoko. Jakby co, to, to dajcie znać w komentarzach, czy, czy pogłośnić, czy nie. Dobra, co zrzucamy? Porzeczki, jabłka, grzyby. Yy, a mam miód. Mhm. A ile on potrzebował tego miodu? Yy, gdzie on jest? Yy, rolnik Dick. Pięć garnków z miodem. Pięć. <clears throat> A my mamy cztery. Dobrze. Co ja to chciałem? O, zaraz będzie wieczór, a tu leje jak jasny gwint. Dobra, wrzućmy jeszcze to żelazo. Co my tu mamy? Aha, mamy jajka. Właśnie. Co tu możemy zrobić? Miska kiszonej kapusty. To by mnie interesowało. Sól, tylko że soli jeszcze nie mamy. Eee, sok porzeczkowy. O, możemy zrobić sok porzeczkowy, ale on daje tylko pięć energii. To, aha, to do, do tego potrzebowałem jabłka, tylko że to jest hmm, pięć energii, szczerze, to już... Yy, a czekajcie, popatrzymy jeszcze do pieca. Chleb daje nam piętnaście energii. Pieczone jabłko osiem, smażone grzyby dwanaście. Smażone jajko trzynaście. Czyli według mnie najlepszy jest chleb i jajko z tej pozycji. Ewentualnie możemy zrobić pieczeń, która daje osiemnaście. Plasterki buraka tak samo osiemnaście. Omlet dwadzieścia cztery energii. Dzbanek mleka. Hmm.
No to szczerze, na pewno omlet, plasterki buraka, a my chyba buraka mamy. Tak mi się zdaje przynajmniej. Mamy buraka. Weź wszystko. Zrobimy sobie plasterki buraka, żeby mieć, bo akurat nóż widelec kiedyś się przyda. Jakaś... Yy... Czekajcie, to nie mogę tego pokroić? Yy... Plasterki buraka. Okej, robi się. To jest fajne właśnie, że yy, opał się wypala tylko wtedy, kiedy, yy, kiedy po prostu się tam coś piecze. Dobrze. Ale my <clears throat> idziemy spać. Zaraz będzie zapis. Tak, jest, jest zapis. Także dziękuję za oglądanie. W kolejnym odcinku będzie oczywiście msza. Oddamy miski biskupowi i będziemy dalej działać. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.